Bardzo proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Radni Kraśnika zdecydowali o udzieleniu burmistrzowi wotum zaufania i absolutorium z wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok. Jednak głosowanie nad tymi punktami programu poprzedziła dyskusja na temat raportu o stanie Kraśnika, który wcześniej zaprezentował burmistrz Wojciech Wilk. Przygotowanie raportu z ubiegłego roku jest nowym obowiązkiem samorządów. W Kraśniku raport obejmuje lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego, co jak podkreślał burmistrz, pomoże w dokładniejszym wyjaśnieniu przyczyn tego, co dzieje się w mieście. W dokumencie ujęto między innymi informacje o stanie rynku pracy, infrastrukturze komunalnej, trendach demograficznych, gospodarce odpadami i potencjale rozwoju. Jednak szczególnie wśród radnych PiSu pojawiły się pewne wątpliwości, co doprowadziło do wielogodzinnej dyskusji. Główne zarzuty, jakie padały, to przede wszystkim obszerność i zasięg czasowy raportu, rzekomy brak obiektywizmu i tendencyjność.
Według nas był sporządzony zbyt obszernie. Wiele rzeczy było wcześniej udostępnione i nie trzeba było aż tak go rozbudowywać, bo to zniechęcało do zapoznania się z nim.
Komisja, Komisja Budżetu i Finansów Rady Miasta za podjęcie uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnych umów najmu i dzierżawy nieruchomości będących w zasobie gminy Miasta Kraśnik z ich dotychczasowymi najemcami, dzierżawcami na okres do trzech lat.
Poza tym naszym zdaniem podkreślenie tych rzeczy, które były zrobione, nie tak było, tak jakby
Bardzo proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk.
zanegowaniem tego, te, tego, co się działo w poprzedniej kadencji.
Burmistrz, podsumowując całą dyskusję, odniósł się do zarzutów radnych PiS, między innymi do wypowiedzi Jana Albiniaka, który miał wątpliwości między innymi co do ram czasowych, jakie obejmował raport oraz danych, na których ten raport się opierał.
Panie radny, jak słuchałem o tym, co pan mówi, to mi się przypomniało takie powiedzenie Hegla. To taki filozof niemiecki, zresztą też teolog, który powiedział, że jeżeli teoria nie zgadza się z faktami, to tym gorzej dla faktów. Naprawdę, pana wypowiedź idealnie mi pasuje do wypowiedzi tego naprawdę mądrego człowieka, ale po kolei. Wskazuje pan, że raport jest niezgodny z ustawą. Panie radny, to są pytania retoryczne, ja nie oczekuję na nie odpowiedzi, bo doskonale znam przepisy prawa. Proszę mi wskazać, jaki przepis prawny wskazuje, że raport nie może obejmować dłuższego okresu. Przesłanka ustawowa została spełniona, został obręty rok dwa tysiące osiemnasty. Który przepis ustawy mówi, że raport nie może wychodzić poza te ramy? A czy pan sobie zdaje sprawę, że również raport, który był przedstawiany podczas sesji Sejmiku Województwa, co prawda nie obejmował w tytule czternaście osiemnaście, ale w wypowiedziach były odniesienia do lat ubiegłych? Czy państwo naprawdę myślicie, żeby sporządzić do, dobry raport, można postawić granicę na pierwszego stycznia danego roku i udawać, że wcześniej nic się nie działo? Pan radny mówi, że nie podważa pan danych, które są zawarte w raporcie, ale tak naprawdę pan te dane podważa. Czy pan mi chce powiedzieć, że Rada Ministrów, rząd pana premiera Morawieckiego, przyjmując uchwałę, przyjmując w dwa tysiące siedemnastym roku Przyjmując tę uchwałę dwa, dwa, niecałe, niecałe dwa lata temu, tych danych nie sprawdził i włączył ten dokument, do jed-, włączył te dane do jednego z najbardziej, najważniejszych dokumentów dla państwa, który dotyczy strategii naszego rozwoju całego państwa. Państwo mówicie, że tam nie ma opisanych tych rzeczy dobrych, które się zdarzyły. Ja w międzyczasie, słuchając tej dyskusji, zrobiłem sobie o takie zestawienie. Ręcznie, nie patrzcie na nie, bo pewnie na was gramy. Tych wniosków i uwag, gdzie są żarówki, jest, szanowni państwo, na trzydziestu trzech stronach. Raport ma trzysta dwadzieścia jeden. Pozostałe strony to jest opis, co przez ten czas było robione. Przecież tam pisze wszystkie inwestycje, o których mówił pan radny, yy, Bartysiak, dotyczące hal, dotyczące stadionu, dotyczące wszystkich projektów zrealizowanych, niezrealizowanych. Przecież tam jest wszystko opisane. Więc tworzenie takiego wrażenia, że ten raport mówi tylko źle, że on jest, y, nastawiony na jakieś, że tak powiem, polityczne uwarunkowania, jest błędem. Szanowni Państwo, trzydzieści trzy strony wniosków i w większości są to wnioski, bym powiedział, techniczne, tak? Jak, gdzie tu, gdzie tu jest problem w ogóle? Gdzie tu jest jakiś, y, frontalny atak, jak w niektórych wypowiedziach wybrzmiewało, na mojego poprzednika i na poprzednią, na poprzednią władzę? Fakty, szanowni Państwo, fakty. Przejrzyjcie, przeczytajcie. Wiem, dacie zasady na rok przyszły, raport będzie krótszy.
Dyskusja zakończyła się głosowaniem nad wotum zaufania dla burmistrza. siedemnastu radnych było za. Nikt nie głosował przeciw, a trzech radnych wstrzymało się od głosu. Głosowano także w sprawie udzielenia absolutorium burmistrzowi z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok. Tutaj radni byli jednomyślni. dwadzieścia głosów było za.
Radnych. Za było dwudziestu radnych, nie było głosów przeciwnych, nie było też głosów wstrzymujących się. Uchwała została.